An elegant weapon for a more civilized age.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem thenewboy, a to jest Ultimate Team w FIFA 2015 wraz z moją drużyną, a w zasadzie moimi dwoma, no, drużynami moimi. Mam tu angielską taką, o widzicie, jaką mam tutaj taką zajebiaszczą trochę. I mam niemiecką, zbieram aktualnie na Ciro Immobile. Ciężko, powiem wam, ciężko z hajsem, jestem biedakiem, będę dostawał buły na pysk. Przegrałem, w szóstej lidze jestem, przegrałem na 6 meczy, 6 meczy, więc zajebiście. Dlaczego by nie? Mam 6,5 kafla. Problem w tym, że trzeba kupić... Jak to się zwie znowu? Aha. Zły przycisk, sorka. Że trzeba kupować te zasane kontrakty, a patrzcie to, mam w całej drużynie po dwa kontrakty, więc jak za dwa mecze po prostu będę musiał kupować, kurwa, 11 kontraktów, nie? 4K pójdzie na to i weź tu zarób jakoś, no nie da się, no nie chuj. No nie da się, no. Będą leciały buły mi na pysk, po prostu luje ogłuszacze, wszystko, nie? Po prostu bez szans, będę cienki, jestem cienki jak bilet, więc zobaczymy, jak pójdzie. Mam stroje Tottenhamu, mam herb Tottenhamu. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mi się spodobał, jest taki neutralny, a żeby mieć ten herb Realu Madryt i stroje Realu Madryt, to musiałem znowu wydać pół kasy, albo jak nie całą swoją kasę, żeby to mieć. Którą mam aktualnie, więc olewam, nie? No, klatki spadły, ale już się opanowały, już opanowały dupę.
Dobry wieczór, witamy. Dzisiejsze spotkanie komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I leci Ramos. Nie wiem, czy oni tu na niego mówią Kazio, nie mam pojęcia.
Niestety pierwsza wiadomość jest zła. Leje na stadionie i zobaczymy, jak wpłynie to na grę zespołu.
Coś tam chciałem zrobić. Powiem wam szczerze, że w tej Fifie tak się broni, taka jest obrona, że gówno to daje, nie? Po prostu ja nie wiem, po co ta obrona czasami jest.
Dobre przejęcie.
Oni stoją, kurwa, jak drewno.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faulu.
Po prostu na opał, nie? No, po prostu drewno w kominku się lepiej zachowuje niż oni w obronie. I jest Olić!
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 Wybił o kilka centymetrów.
No niestety, no niestety, Olić nie dał rady. Powiem wam szczerze, że Olić w tej Fifie jest niezły, niezły jest, bo tu nie ma główek, nie? Tu jest ta fizyczność, w sensie chyba, że siła. I ma dość dużo siły, no ma nawet niezłe tempo. Czekaj, bo teraz Ramos będzie kurwa szalał.
Dobre, ofensywne wyjście. No, będzie gol!
I Ramos!
I mamy gola, proszę Państwa.
Ramos to wykończył. I Cristiano Ronaldo, proszę bardzo, CR7, bang, dziwko. Poszła pizda, poszła. Normalnie petarda jak nic. Kościelny, kościelny dodom.
Piękna bramka.
Strzelona przez kapitana.
Strasznie dużo bramek pada w tej Fifie.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Jak się trafia na taką osobę, która tymi obrońcami wylatuje, w sensie wylatuje, wybiega, a nie, że stoi w miejscu, bo niektórzy stoją w miejscu i wtedy nie da się ich migać, ale jak są osoby, które wybiegają obrońcami, ja tak robię często, to bardzo dużo bramek pada, naprawdę.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w 6. minucie. To nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ależ walka o piłkę.
Nie dojdzie do tego, a jednak Olić doszedł. Właśnie widzicie to? To jest to, że on się przebija jak po prostu, nie wiem. O, ale Olić, no żeś teraz to już jest sprzedany, synek, już jest na rynku transferowym, na czarnym rynku.
No i wypchnął rywala za linię.
Cię sprzedam do Rumunii, będziesz kradł. Dobra, trochę mi teraz klatki spadły, ale dobrze, dobrze, jest dobrze.
Jakonam. Ładnie wymieniają podania.
Jest okej. Jest bramkarz, mamy Benaglio, nie znam tego bramkarza, ale był dość tani i miał dość spoko statystyki, a tylko to się liczyło w momencie, kiedy kupowałem tą niemiecką drużynę.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę. Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
O, teraz to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
Valera przyjął i odgrywa z powrotem.
To nie moja wina, że tak się zacięło. To też nie jest moja wina, nie wiem dlaczego się... Czy kolega ma jakieś lagi, czy o co chodzi?
Za moment rozpoczną grę od własnej bramki.
U mnie klatki są w porządku. Wybija Benaglio. FIFA! Powiem wam szczerze, że spoko.
Traore.
FIFA jest spoko, ta 15, niby lepiej się gra, ale bugi są nadal.
Casio. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Jaki kurwa? Jaki tempaczek? Dobra. O, i jest Kazio.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Jest Kazio, jest Kazio. Jest Kazio, jak on to zrobił? Czy on to trafi?
Jest szansa na groźną akcję. Uderzenie w stronę bramki.
No niestety. W ogóle powiem wam szczerze, żeby coś trafić z daleka, to to jest tutaj, nie, to cud prawie.
Będzie rzut rożny.
Nie wiem dlaczego mi cały czas Ramos dośrodkowuje, on powinien tam główki zbierać.
Do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Strasznie jest ciężko tak, strzelić z daleka, strzelić z główki, z rzutu rożnego, bo jeszcze w akcji to jeszcze jakoś się tam da, nie?
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Czasami. Już parę razy trafiłem, ale z rzutu rożnego to chyba jeszcze ani razu nie trafiłem.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Wiem, że teraz idzie jakoś tak zrobić, że wybierasz sobie zawodnika, który ma uderzyć z główki podczas rzutu rożnego, ale jak to się robi, to ja nie wiem, jak to działa, też nie mam pojęcia.
Dobry odbiór na połowie rywala.
Ja tam klasycznie biegnę na bramę i strzelam. Tak jak teraz to Kazio.
Casio.
O, widzicie, słyszycie? Kazio. Nie wiem dlaczego oni tak mówią. Ja nie znam w ogóle tego zawodnika za bardzo, wiem tylko, że jest dość dobry. Jest w Borussii, tylko tyle wiem. Ale usłyszałem o nim dopiero pierwszy raz, jak zacząłem grać w FIFA 15, bo wcześniej jakoś się nie interesowałem, w ogóle nie interesuję się niemiecką ligą, ja tylko i wyłącznie hiszpańską, tylko i wyłącznie Realem Madryt.
Jakonan. Próbował, ale nie udało się. Ivica Olić. No, wszyscy są ciekawi dzisiejszego występu tego gracza. Ciężko pracujący gracz. Zawsze gotów wspomagać kolegów, czy to na swojej połowie, czy na rywala.
I tutaj wrzutka i Olić.
Dograł w pole karne.
O, mógłby to tam wcisnąć, powiem szczerze. Ale no nie wyszło, no nie wyszło. Zestrał się.
Miller.
Jest podanie do Kazio.
Tak. Zjebałem, teraz moja wina zjebałem, ale jeszcze jest, jeszcze jest, cyk.
Dobrze, wygrał to starcie. Casio.
Cyk, cyk, cyk. Wow, wow, wow.
Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
Coś tam Kazio chciał zrobić, coś tam taki wąż, jak wąż, taki czarny wąż tam się chciał wcisnąć w ta brama, ale no nie ma bata, no.
To bardziej było podanie niż strzał.
Teraz moja wina, bo zminimalizowało mi się, bo coś mi tam wyskoczyło, dlatego się spadły klatki, musiałem kliknąć, jak zresztą widzieliście myszką.
Strata. Jakonan!
No i straciłem koncentrację i poszło wszystko w pizdu.
Piłka, bo remis, proszę państwa.
Wszystko poszło w pizdu. Nic nie zrobisz. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Powiem szczerze, przepchnął się przeze mnie jak po prostu. No cóż, no była na pysk, tak jak mówiłem, no.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Jeszcze mi będzie pokazywał, ja to kocham, nie? Jak on mi pokazuje po prostu, jak on to trafił, a jeszcze gdyby ta bramka była jakaś cudowna, ale po prostu zwykła bramka, nie? I mi ją pokazuje.
Casio.
Leci Kazio. Kołowrotek.
No zachwiał się.
Aj. Co się stało?
Interwencja i decyzja sędziego.
To faul?
Czekamy.
No to może Ramos to wsadzi. To by było ładnie, jakby to wcisnął. Ale chyba nie wciśnie to. Nie umiem.
Pewnie zastanawia się, jak mu spudłować w tej sytuacji.
Nie umiem wolnych. Nie wiem, jak tu się wolne wykonuje. W 2014 było jakby... Były takie pewniaki. Niektóre po prostu gole, jak już biegłeś na bramkę i widziałeś, pod jakim jesteś kątem, czy jesteś sam, czy z kimś, w sensie, czy jesteś kryty, czy nie, to już wiedziałeś, że będzie gol, tak, na tam 99%, jeszcze ewentualnie bramkarz czasami coś odjebał, albo twój zawodnik, ale tak to już miałeś pewność, tu tego nie ma, tu kurwa jest zawsze niespodzianka.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Jakonan. No, to nie było najszczęśliwsze starcie. Ivica Olić.
Zawsze niespodzianka. Co ty, Olidzie, robisz? Się kurwa sam o siebie potknąłeś, człowieku. I zwolniłeś mi przez to i poszła cała akcja. Wszystko zaplanowane, po prostu mózg operacji Olić i co? I gówno.
Casio.
Ale jest jeszcze Myla!
Czy to wykorzysta?
Myla z pyska!
Nie złapał tej piłki.
No i gówno. I jeszcze lagi. Lagi zawsze na propsie. Zawsze na propsie lagi. Ciężko strzelić z bliska. Bramkarze w ogóle w tej Fifie strasznie dobrze bronią, ja nie wiem.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Okropni są, naprawdę. Wszystko z daleka to jest obronione, nie? Jedynie z bliska może coś tam strzelić, ale z daleka to ja jeszcze nie miałem takiego strzału, żeby coś trafić.
Ivica Olić.
Naprawdę, wszystko bronił bramkarz, ale Ramos to zrobił, Ramos to zrobił.
Sprytnie teraz. Czy to wykorzysta? Jest szansa?
Ramos! I Murzyn nie trafił, banana nie dostanie.
Nie wolno marnować takich szans.
Po tej akcji mogli już prowadzić, a tymczasem nadal mamy remis.
Do klatki z chujem i tyle. No i widzicie, na przykład mam akcję sam na sam, ale po prostu no ja nie umiem tego wykonać. Wykorzystać, wykonać, wykorzystać. Lagi jeszcze, ale to nie są moje lagi.
Czy dobra okazja?
Teraz trafi? Nie. A może teraz?
Broni! Piłka wychodzi w pole.
Aj, kurwa, aż mnie po prostu Juricic.
Dobrze uderzył głową. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Aż mnie tu potrzepało po prostu.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by
Trafił czysto.
Będzie dobrze. Najważniejsze jest to, żeby wygrać. I tak spadnę z tej ligi i tak, więc co to za różnica, czy ja to wygram, czy nie, ale zawsze jakieś tam monety czy coś będzie. Miałem na początku Benzemę, znaczy kurwa Benzemę, co ja mówię, Bale'a miałem? Miałem kogoś tam jeszcze, tam na wypożyczeniu. No to oni dobrze grali, kurwa, ale ci to już, to nie jest to samo, to nie jest to samo.
Świetnie zagrał.
No ale teraz to by było, teraz by było akcja, gdzie się wpierdzielasz, gdzie?
Mamy spalonego.
Człowieku. Jest Duricic, jest Ramos, jest...
Ivica Olić.
Ale Ramos, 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 Ramos. To nie jest to, co ja chciałem, żebyś zrobił. To się ciśnie. Cilas jakiś, no i bardzo dobrze.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
O, mamy szczęście, że nie trafiliśmy na dobrego jakiegoś mega kolesia, bo niektórzy są tacy po prostu przesrani, że hej, nie?
Miller. Do przerwy 1-1.
Ja nie miałem wyjść z 10.
Po pierwszych 45 minutach mamy remis, jednak zmiana rezultatu jest tylko kwestią czasu.
ligi, zacznijmy od tego. Ja byłem chyba w 10. lidze, no, cały sezon zagrałem w 10.
Zapraszam na drugą połowę.
lidze. I nie wyszedłem z niej, bo trafiałem na początku, ja od razu kupiłem FIFA, jak ona wyszła w zasadzie.
Traore.
Kurde. Dobra, jest Ramos. I jak ją kupiłem, to trafiałem na jakichś palantów, którzy, wiecie, byli wcześniej...
Nieudana obrona. Czy to wykorzysta? Jest okazja.
Brawo. Byli wcześniej tam w pierwszych, drugich ligach i po prostu tak mnie knoili, nie?
Dzięki tej bramce prowadzą.
Poza tym ja miałem brązowo, srebrno-złoty skład,
Ależ to było uderzenie, co widać w powtórce.
Od samego początku ta piłka zmierzała prosto w okienko bramki.
a oni już kuźwa po prostu same złociaki, nie? I na tempo mnie brali, po prostu moi obrońcy tam za nimi gonili, ale robili pauzy na wodę, a oni po prostu biegli jak nie wiem, no.
Strata do strefie boiska. Jakonan wybiega na pozycję.
Ja Conan, a ja Łukasz.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Jezus Maria, i to jest...
Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza.
No i widzicie, i się namęczy człowiek, koleś zrobi dwie akcje na twoją bramkę i strzeli dwa gole. Pozdro. Ja Conan, ja Łukasz i chuj. Bullshit, to jest gówno, to jest gówno.
Nie dziwię się radości, bo to gol wyrównujący. Wyrównana gra, ta bramka doprowadza do remisu.
Co tu zrobił Olić? Chciał coś zrobić, ale mu nie wyszło, no nie wyszło mu. Ale już odebrali piłkę. Już odebrali piłkę, dość drastycznie, ale mają.
Casio.
Kazio tu walczy, Kazio walczy.
Ależ walka o piłkę.
I jakiś murzyn go przepchnął. Ale jest Traore.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Jest jeszcze ktoś. Jest piłka. Jest piłka. Czy on uderzy?
Czy oddaje strzał?
Uderzy, ale bramkarz broni. Jak zresztą widzicie sami,
Ależ wyłapał to mocne uderzenie.
I znowu ratuje ich w tej sytuacji od utraty bramki.
2014 to był gol. Tu nie ma. No niestety, no.
Nadal mamy remis.
Czy on to trafi? Gol! Pierwszy gol!
Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu.
Pierwszy gol z rzutu rożnego. Proszę bardzo, Olić. Chyba. Nie. Nie. Noche, czy jak mu tam leci. Nie wiem, ale pierwszy gol.
Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
I to na nagraniu. Mówisz, masz.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Bez problemu po prostu.
Dobra, mamy piłę. Podanko, Traore. Teraz już jestem pewny po prostu umiejętności. Jest Olić. Ale Olić, coś ty zrobił! Coś ty zrobił! Podaj to tam, ale no... I te podania też są straszne czasami, ale jest jeszcze Ramos.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
Ramos, ale nie wchodźcie mu w piłkę!
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Po farcie w chuj, ale poszła pizda, poszła pizda, poszła torpeda, nie ma co zbierać, no.
O, la la, jaka bramka!
Po prostu...
No i co tutaj powiedzieć?
Ja jestem słaby, ale on jest jeszcze słabszy, jest cienki jak barszcz po prostu.
No jest tyle pięknych zawodów na B. Brukarz, bombardier, brygadzista.
Słabiutki, słabiutko, słabiutko, no i tyle, no. Co ja ci będę mówił, no.
Strzelił nie do obrony.
No strzelił mnie do obrony, no nie ma bata, no. Jeszcze jadymy z nim, synek. Ale... I te wrzutki tu też są takie, kurna, no to nie jest to samo co w 2014. Mimo wszystko jest trudniejsza ta FIFA.
Był faul i rzut wolny.
W 2014 to wszystko szło łatwiej, lepiej.
Nie czekał, już rozpoczęta gra. Casio.
Jakby były takie już schematy gry. Tutaj tego tak aż tak nie widać. Próbuje się robić to samo co w 14, ale to tak nie wychodzi. To wychodzi zdecydowanie gorzej.
Miller.
Na przykład teraz ja podam na wysunięcie i nie wiem, czy on tam biegnie w ogóle.
Casio.
Kazałem mu się wysuwać, ale nic. I Kazio, i jest gol.
Dobre, dobre, ofensywne wyjście.
No co ja wam będę mówił?
Szansa!
No 5-2, no.
Gol! Pokonał bramkarza.
6 meczy przegrałem, nagle wchodzę i wygrywam. Muszę nagrywać, ja nie mogę grać bez nagrywania.
Co mogą osiągnąć z tak grającym bramkarzem?
Czuję, jakbym tracił wzrok.
No cóż.
Czy on w ogóle tam jest?
No ciul, no to ciul, no ciul. Ciul, ciul, ciul i jest 6, jest 5-2.
Znakomicie skierował piłkę do siatki.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Także nie ma co zbierać, kolego, no. Dawaj tą piłkę już. Nie wiem, kto to ma, ale... I teraz leci jeszcze Duricic.
Casio.
Duricic przebił się. Przebił się. Czy będzie gol?
Dobrze się pokazał.
Będzie gol.
Strzela!
No i 6-2, no i co?
Piękny gol!
Na spokojnie, zrobimy sobie Cristiano Ronaldo. Nie, to przepraszam, to nie był Cristiano Ronaldo. Tak Benzema robi, ale nie wiem, czy to jest jego cieszynka ogólnie, czy po prostu najczęściej robi ją tutaj. 2014 najczęściej ją robił Benzema, nie?
Wyśledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Ale czy to jest jego, czy co?
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
To nie wiem. Dobra, jest 6-2.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Jest jeszcze Rode. Rode sobie tutaj piłeczkę wziął.
Ivica Olić.
Źle to zrobiłem, już za bardzo przekombinowałem.
Casio.
Czekajcie, jakoś tak. Cyk. Jest Duricic. Duricic. No i karny, no.
Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę Państwa.
Także ja się nie wpierdzielam. Sędzia sam powiedział. Sędzia powiedział, ty kurwa, co ty robisz, człowieku? Patrz, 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 patrz jak się pośliznął. Patrz jak się pośliznął. Patrz jak się pośliznął, ty. Normalnie. Ramos będzie tylko. Poczekajmy. I czy będzie gol? Czy będzie gol? Będzie gol.
Piłka wpada do siatki.
Pogrom, pogrom, proszę państwa. Teraz Cristiano Ronaldo. Czas na Cristiano Ronaldo, proszę bardzo. Boom. Boom. Boom i boom.
No jedyny, no co?
Mam powtórkę wykonania tego rzutu karnego.
Lecimy tutaj z tematem, no co ja będę wam mówił, no.
Bramkarz nie miał.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi.
Koleś przegrywa 7-2, ale się nie poddaje i to się liczy, to jest szacunek.
Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
O kurwa.
Uderzenie, odbił piłkę.
Jeszcze gol.
Pusta bramka, spójrzmy!
Proszę bardzo, trzecia akcja, trzeci gol. Jaka skuteczność, kurwa, no jaka skuteczność?
Gol, ale nie ma radości. Przegrywają i tak wysoko.
Proszę bardzo, da się? Da się? Konanem? Gdzie masz miecz, synek? Gdzie ty masz miecz? Tyś powinien mieć miecz. I najlepiej jakiś kucyk taki wielki, jeszcze jakąś sukę pod sobą najlepiej. Albo na sobie, jeden kij.
No naprawdę, bardzo dobre rozegranie i piękny gol.
Dobra, leci Ramos. Nie, nie chciałem podać, ej, nie chciałem podać, nic nie kliknąłem.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Co ty robisz, Ramos? Ale walczę, walczę, walczę o piłkę. Złe podanie, niestety, ale lagi.
Strata w środkowej strefie boiska.
Lagi jak nic.
Jakonan.
Ja Conan, nie Conan, ty nie. My są z Niemiec i ja ci go do mnie.
Traore. Casio.
Ramos, Ramos, Ramos. A niestety nie wyszło mi tak, jak chciałem. Ale podanie było dobre, podanie było dobre. Nie ma obrony w ogóle ten koleś, tak zauważyłem. Bo ja tu coś jeszcze wywalczę. A u niego tak jak się poleci, tak już jest koniec. Aj, widziałem, że Olić już był na spalonym, ale mówię, kurna, a może dojdzie, a może się zesra po drodze.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
To będzie przynajmniej zabawnie.
Jakonan.
O, jak ona na przykład. O, to już nie była moja wina, nie była moja wina, klatki nie spadły. Pięknie to zrobił.
Jest szansa.
Aaaa. Za wolno, za wolno.
No i za moment zaczną grę. Rzut rożnego.
W sensie nic więcej bym nie zrobił. Leci piłka, leci piłka. O, dobre to było, to było dobre, to było dobre. Tylko że zablokowało się tam chyba.
Ivica Olić.
Dobra, jeszcze mam piłkę.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Jeszcze mam piłkę, jest Traore. Jest Traore.
Czy to wykorzysta?
Jest, ach, ach, ach.
Uderza! Niecelne uderzenie.
Ale przy takiej pogodzie można mu wybaczyć.
Mogłem coś poczarować, mogłem. Ale no. To już jest presja, to już jest presja, za duża presja, nie? Niestety.
Jakonan.
Ja czekam na NBA, bo teraz dzisiaj powinno wyjść, bo ja to nagrywam w piątek, wy to zobaczycie w sobotę.
Złe podanie i strata w środku pola.
Więc czekam na... O shit.
I po odbiorze strata piłki.
Czekam na NBA, bo dzisiaj powinno wyjść polska wersja NBA, a chciałbym zagrać tą karierę. Chcę w ogóle zobaczyć, jak to będzie wyglądało na...
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Wow.
Nie ma gola!
Na PC-cie.
Piłka uderzona w słupek, wraca do gry.
Mam nadzieję, że tym razem nas nie wyruchają PC-towców. Czy on wyjdzie bramkarzem?
Dobrze, przebił się.
Wyszedł bramkarzem, ale za słabo, Ramos, za słabo, za słabo.
Strzela! Nie wierzę. Obronił? Tak, jest niesamowite.
Już myślałem, że wyjdzie do końca, ale oczywiście musiał się cofnąć. Jest Ramos. Jest Ramos. Piękne podanie do Duricicia.
Czy oddaje strzał?
Duricic!
Nie będę tego komentował, no nie będę tego komentował.
Mamy bramkę, proszę państwa!
Turicic naciąga procę i strzela i jest gól. Jest gól. Jest gól.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
No, także taki sobie odcineczek, prawda?
Z przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę.
Taki, no taki przeciętny. No nie, no nie będę się... To nie moja wina.
Zdeklasowali rywali.
Tym trafieniem
Coś mi się tu przycina.
Jest okazja!
On tym Jakonanem chce strzelać na siłę.
Gdyby nie on, gdyby nie jego dalekie wyjście, kto wie, jakby się to zakończyło.
Inni jego zawodnicy mówią, ty, ale my też tu jesteśmy, kurwa, weź nie żyć, nie?
Ustawiają piłkę w narożniku boiska.
A on mówi, nie będę żyć i chuj.
Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Ależ się teraz popisał refleksem.
Bramkarz wyrzuca oczywiście do przeciwnika, bo po co do nas, przecież nie na tym polega wyrzut.
Świetnie wyłapał. Broni, ale piłka w grze.
Teraz moje klatki oszalały. To już jest koniec, więc dlatego. Przestańcie lagować, bo wam na kurwie do dupy.
No teraz mają szansę.
No i spalony, i soreczka, no soreczka.
I mamy gola, proszę państwa.
Mówiłem ci, stary. Jakbyś podał do jakiegoś znajomego z drużyny, to może byś to trafił. A tak żydzisz. Żydzisz to widzisz. Na koniec klatki oszalały i koniec.
To spotkanie zakończone.
Nie ma takiego grania.
Przeszło już do historii.
Mój komputer powiedział za długo już, za długo.
Visiting us. I hope you'll be back soon.
Dobra.
Me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium.
Tym spotkaniem udowodnili, że nie zamierzają jeszcze składać broni.
Myślę, że to będzie chyba na tyle.
Całe szczęście, że nie pogodzili się ze spadkiem i wciąż pozostają w grze.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się nie podobało, to też możecie ją zostawić. Jeśli chcecie coś powiedzieć, to napiszcie w komentarzach. Jeśli możecie, to udostępnijcie. Nie wiem, co jeszcze możecie zrobić, ale zróbcie, co chcecie. Ja już was żegnam, także trzymajcie się na razie, cześć.